Kulturalny widnokrąg dziś w podziemiach, w średniowiecznych piwnicach Międzynarodowego Centrum Kultury w Krakowie. W mroku krakowskich piwnic Jurkovič, Kafka, Bajek. Spotkanie na krawędzi. To ekspozycja prezentująca najnowszy cykl pracy profesora Zbigniewa Bajka. Profesor Zbigniew Bajek uprawia malarstwo, rysunek, fotografię i grafikę. Jest autorem instalacji i projektów o charakterze performatywnym, parateatralnym, ale także jest autorem wielu scenografii. Prowadzi pierwszą pracownię interdyscyplinarną w krakowskiej ASP. Zorganizował ponad 70 wystaw indywidualnych, uczestniczył w przeszło 400 wystawach zbiorowych odbywających się w kraju i za granicą. Ta wystawa wpisuje się też w taki projekt, który ma w tytule rok, który mamy obecnie, czyli Kafka 2024. No nieprzypadkowo, bo to w tym roku świętujemy rocznicę stulecia śmierci Franza Kafki. Jurkovič, Kafka, Bajek. Spotkanie na krawędzi. W tytule wystawy trzy nazwiska. Autora wystawy Zbigniewa Bajka i oprócz tego dwa inne nazwiska, Jurkovič i Kafka. Ponieważ ta wystawa łączy w sobie jak gdyby pewne dwa wątki. Łączy w sobie działalność architektoniczną, działalność Dušana Jurkoviča, wspaniałego słowackiego architekta, myślę, że niestety mało znanego, no i znakomitego czeskiego pisarza Franza Kafki. Więc zacznijmy od tych dwóch nazwisk, Jurkovič i Kafka.
Tak, Jurkovič jest stosunkowo świeżą znajomością. Ja wcześniej stykałem się z cmentarzami wojennymi z I wojny światowej. Jest to zjawisko dość, szczególnie w Polsce, a w Galicji znane, wyjątkowe, bo jeszcze w czasie trwania I wojny światowej na terenie Galicji Zachodniej powstało ponad 400 cmentarzy. Te cmentarze są wpisane w krajobraz tak już na trwale tych terenów, tej krainy. W grupie tych ponad 400 cmentarzy jest 30 kilka absolutnie wyjątkowych i to są te właśnie Dušana Jurkoviča. Ja do Jurkoviča dotarłem poprzez kaplicę Gontenę na cmentarzu w Łużnej. Nie wiem, czy to jest cmentarz jakoś powszechnie znany, ale on jest z racji na topografię, z racji na rozległość, z racji na położenie na pewno cmentarzem wyjątkowym. Nie Jurkovič projektował ten cmentarz, ale Jurkovič na tym cmentarzu, na jego szczycie wybudował przepiękną kaplicę. Ona góruje nad otoczeniem. W ogóle cmentarz znajduje się na wzgórzach Pustki. To jest jeden z tych terenów, gdzie w czasie tej kampanii roku XIV i XV XX wieku rozegrały się jedne z najkrwawszych bitew, gdzie mnóstwo ludzi, młodych ludzi zginęło.
I właśnie tutaj powstał jeden z tych największych cmentarzy, o tyle szczególny, że z tego miejsca widać na przykład Tatry. I na szczycie tegoż założenia tej nekropolii jest ta kaplica. I ja jadąc kiedyś w stronę Gorlic, zobaczyłem tę budowlę, taką dziwną w terenie, takim właściwie terenie otwartym. Pojechałem tam i wtedy utrwaliłem sobie, czy uświadomiłem sobie, że autorem tej niezwykłej budowli jest no właśnie Dušan Jurkovič. Czytając potem różne notatki, materiały, odkryłem, że Jurkovič to architekt, który na tym terenie mocno się wyróżnił, właśnie projektując cmentarze wojenne w takim chyba najbardziej trudnym, ale spektakularnie najbardziej efektownym miejscu. Zresztą na tej wystawie tu w MCK-u jest cytat z Jurkowicza, który mówi, dlaczego się zdecydował na te miejsca, dlaczego się zdecydował na takie lokacje i dlaczego to było dla niego ważne, bo korzystał z miejscowych tradycji, bo korzystał z miejscowych materiałów, które już wcześniej wpisywał w swoją architekturę i dla niego ważne też było to, żeby te cmentarze znajdowały się w miejscach tych bitew, o których wcześniej mówiłem.
W ogóle można powiedzieć, że to, co wyróżnia te cmentarze zaprojektowane przez Dušana Jurkoviča, no to jednak to jest właśnie ta inspiracja budownictwem regionalnym, to fantastyczne jego wyczucie nastroju, beskidzkiego krajobrazu, więc nie dziwi mnie, że te cmentarze, które się zachowały, tak cię zafascynowały, ale oczywiście jako artysta podszedłeś do tego właśnie w sposób artystyczny, ponieważ, no bo musimy przejść też do wystawy, ponieważ te cmentarze Jurkowicza, one znalazły się na wystawie, ale w bardzo specyficzny sposób. One znalazły się w postaci fotografii, w postaci twoich lightboxów, ponieważ światło, którym operujesz w lightboxie, jest szalenie ważne. Z jednej strony mamy to sakrum, czyli cmentarz. Z drugiej strony no, światło, które jak wiemy bardzo wiele znaczy, ale na tych cmentarzach doszło do pewnych interwencji artystycznych, które są właśnie widoczne w tych pracach, bo na tym te prace również polegają.
Tak, to są fotografie, ale fotografia jest ich bazą, natomiast przedmiot sztuki, który wisi tutaj na wystawie, on jest czymś więcej niż fotografia. Owszem, o ile Jurkovič jest takim dość późnym odkryciem sprzed kilku dosłownie lat, o tyle Kafka idzie za mną od wielu, wielu lat. I rozmyślając o cmentarzach Jurkowicza, uświadomiłem sobie, że dokładnie w tym czasie, kiedy Jurkovič projektował i budował, bo on też nadzorował budowę tych nekropolii, dokładnie w tym czasie w odległym zakątku cesarstwa inny obywatel Austro-Węgier, Franz Kafka, pisał zbiór aforyzmów, który jego przyjaciel zatytułował Rozważania o grzechu, cierpieniu, nadziei i słusznej drodze. Pisał je dlatego, że znalazł się w miejscu, które miało mu pomóc w leczeniu. Zaczęła się jego choroba. Pojawiły się pierwsze objawy gruźlicy, choroba, która go w końcu też zabiła. I ta rocznica, o której mówisz, no właśnie to jest pokłosie tej choroby. On wyjechał do takiej małej miejscowości Zirau, to są zachodnie Czechy aktualnie, by się tam leczyć. I będąc w takim momencie swojego życia, takim granicznym, takim bardzo trudnym momencie swojego życia, pisał, notował na osobnych karteczkach, które numerował, takie myśli zawarte dosłownie czasami w pojedynczych zdaniach, czasami te myśli były bardziej rozbudowane, które były rejestracją jego stanu, ale to jest coś więcej, bo tam nie ma takich odwołań do choroby, tam nie ma odwołań nawet do wojny, która toczyła się obok. Natomiast jak czytamy te teksty, te mini teksty, to wyczuwamy, że to pisze ktoś, kto faktycznie doświadcza takich stanów krytycznych. Nadto jest to genialna analiza kondycji człowieka jako takiego, nie tylko tego, który żył w tamtym czasie, nie tylko tego, który jest chory, ale człowieka jako takiego. Dlatego aktualność tych minitekstów jest, myślę, niepodważalna i chyba nigdy one nie stracą na tej swojej aktualności. No i właśnie uświadomienie sobie tych dwóch faktów, że w tym samym czasie ktoś taki jak Kafka doświadcza takiej sytuacji granicznej, ktoś inny w innym miejscu, podobnie, tylko na szeroką skalę, skłoniłem mnie do tego, żeby spotkać te dwa światy, te dwa doświadczenia i istotnie postanowiłem na te cmentarze, by po pierwsze je zobaczyć, by się pochylić nad losem tych ludzi, którzy tam leżą, udać się z takimi specyficznymi rekwizytami. Są to części garderoby męskiej, płaszcze, marynarki, koszule, są też prześcieradła z wyhaftowanymi nań aforyzmami Kafki. Czerwoną nicią są haftowane, wybrane aforyzmy. Ja, jadąc na te cmentarze, jechałem z tymi rekwizytami. Tam odbywały się z pełnym szacunkiem dla tych miejsc, odbywały się takie swoiste misteria, tak to nazwijmy. Pochodną tego były serie zdjęć. Ja z tych zdjęć wybierałem poszczególne kadry i te zdjęcia potem były poddawane takiej specyficznej obróbce, która często jest obecna w mojej twórczości, czyli destrukcja, czyli niszczenie, czyli poddawanie takim zabiegom zacierania i dopiero te artefakty stały się motywem lightboxów. Tak jak wspomniałaś, tutaj szalenie istotne jest to, że to nie jest fotografia, to nie jest wystawa fotografii, to jest wystawa przedmiotów, które już same w sobie mają taką swoistą magię. Mówiłaś o tym, mówiłaś o roli światła. To światło tak, jest ważne z kilku racji. Raz, że znaczy, ono szczególnie w kontekście pamięci jest tutaj bardzo znaczące. Lightboxy można wyłączyć i wtedy one właściwie znikają, można je włączyć, wtedy one się rodzą, ale też takie proste nawiązanie tymi lightboxami do klimatu cmentarzy, prawda? Szczególnie znamy to z listopadowych dni, kiedy te cmentarze płoną, kiedy na tych cmentarzach palą się świeczki, palą się znicze. To jest takie znamienne dla dla takich miejsc i to sprawiło, że sięgnąłem właśnie po lightboxy, że to nie są fotografie, to nie są szkice, to nie są inne media, o których mógłbym skorzystać, bo tak jak zauważyłaś, zajmuję się różnymi, ale właśnie po lightboxy. One pozwalają, myślę, tak głębiej ten problem, o którym chcę opowiadać, przywołać.
Światło jest bardzo wieloznaczne. To światło odwołuje nas no nie tylko oczywiście do tego okresu, do okresu, kiedy wspominamy tych, którzy odeszli, prawda, ale światło czy brak światła, jak mówię, jest szalenie wieloznaczny i oczywiście łączy się też z sakrum, ale też może łączyć się z profanum, prawda, bo jeśli jesteśmy w kontekście tych cmentarzy, to pamiętajmy, to są cmentarze wojenne i wiemy, co ogień i co światło w tym kontekście może zdziałać w trakcie takich tragicznych czy dramatycznych wydarzeń. Ale to, że sięgnąłeś po te aforyzmy Kafki, to, że one są wyhaftowane na tych ubraniach, które posłużyły jako rekwizyty w tej interwencji artystycznej na cmentarzach Jurkowicza. Zresztą te obiekty, te ubrania możemy również zobaczyć na wystawie, bo one są bardzo ważnym i też bardzo wymownym elementem tej ekspozycji. Ale to mnie nie dziwi, że sięgnąłeś po te cytaty Kafki. Zresztą parę lat temu, ponieważ Kafką zajmujesz się od bardzo wielu lat i zrobiłeś, wykorzystując jak gdyby twórczość Franza Kafki, bardzo wiele projektów i wystaw, do których zachęciłeś mnóstwo również artystów. Ale te cytaty oczywiście towarzyszą ci od lat i ja jak gdyby uświadamiając, dlaczego po nie sięgasz, odwołam się do twojego tekstu, który zamieściłeś właśnie w wydanym tym zbiorku Rozważania o grzechu, cierpieniu, nadziei, słusznej drodze, w takim tekście refleksji dołączonej do tego tekstu, który się nazywa Nauka czytania. I tam piszesz tak: dla mnie lektura Kafki to zbiór pojedynczych słów czy zdań, w które zawinięte są przedmioty, ludzie, pejzaże, obrazy. Wygrzebuję je z pomiędzy liter. Dokładnie to jest to, co możemy też zobaczyć na tej wystawie, co możemy zobaczyć jak gdyby na tych lightboxach. Wygrzebujesz je albo łączysz je z ludźmi, z pejzażami, z przedmiotami. To rzeczywiście robi ogromne wrażenie. No i dodajmy ta sceneria podziemi, ta sceneria tych średniowiecznych piwnic.
Właśnie, nieprzypadkowe jest to miejsce. Bardzo chciałem ten cykl pokazać w Krakowie w miejscu, które rezonowałoby z tymi przedmiotami, ale też z przesłaniem, które one niosą. I znane mi od lat miejsce, jakim są podziemia MCK, wydawało mi się najwłaściwszym. Bardzo się cieszę, że osoby, które kierują tą instytucją, zdecydowały się na pokazanie tych prac właśnie tutaj. Dodam, że ta wystawa jest włączona oficjalnie w nasz akademicki festiwal, który rokrocznie jesienią rozlewa się po Krakowie i okolicach. Również program MCK obserwuję, wiem, co tu się dzieje, też absolutnie koresponduje z tym tematem i z tym, co proponuję. Zresztą 2 lata temu bodajże Tutaj właśnie w tych dokładnie wnętrzach, gdzie w tej chwili jesteśmy, miała miejsce wystawa Sztuka w mundurze i też tutaj pojawiały się elementy między innymi z tych cmentarzy. Ja przypomnę, w ramach tej wystawy jest ikona, nie mojego autorstwa, ikonę tę namalowała Ewa Kolarz, która towarzyszyła mi od początku do końca, gdy ten projekt realizowałem w tych wyprawach. I Ewa zainspirowała się ikoną na jednym z cmentarzy Jurkowicza, właśnie na Przełęczy Małastowskiej. Jest duży cmentarz i w ten taki główny obiekt cmentarny, taki swoisty ołtarz, wpisana jest ikona inspirowana Matką Boską Częstochowską, a z kolei Ewa tym się zainspirowała i to jest jakby dodatkowy element tej wystawy. Podkreślam to, bo to ma duże znaczenie. Ja jeszcze o jednej rzeczy chciałbym przy tej okazji powiedzieć. Tutaj parę razy padło hasło wojna, no bo nie sposób, żeby mówiąc o cmentarzach wojennych tego nie podjąć. Otóż niewątpliwie wydarzenia roku 22, kiedy w styczniu odkryłem ową Gontynę, odkryłem Jurkowicza i stojąc tam na cmentarzu w śniegu w styczniu, rozważając to, co się działo gdzieś tam 100 lat wcześniej, pamiętam, że wypowiedziałem takie zdanie, że w szczęśliwym momencie żyjemy, że od Europy daleko są tego rodzaju koszmarne doświadczenia, jakich uczestniczyli ci, którzy brali udział w tej kampanii wschodniej przełomu XIV i XV roku. Miesiąc później, w lutym, Rosja napadła na Ukrainę. I to niewątpliwie sprawiło, że zacząłem realizować to, co jest efektem tych moich kilkunastomiesięcznych działań. Niewątpliwie ta inspiracja płynęła również z tej strony, że ta wojenna, tragiczna sytuacja Europy ostatnich 2 lat leży u źródeł tego projektu.
Warto też powiedzieć, że ta twoja wystawa, te prace, no przecież one z jednej strony odwołują się do historii, prawda, czyli odwołują się do przeszłości. One też mówią o naszej teraźniejszości. Skoro umieszczasz również tę wystawę i to myślenie o tej wystawie, o tych pracach w ogóle, o tych interwencjach na cmentarzach Jurkowicza właśnie w kontekście agresji Rosji na Ukrainę. Ale ta wystawa być może też paradoksalnie mówi o przyszłości. Czy tak? Czy z tej wystawy tak mocno też zanurzonej w historię, oczywiście przetworzoną przez umysł artysty, przetworzoną przez sztukę, czy możemy mówić o przyszłości?
Ja myślę, że w każdym przypadku, kiedy stoimy wobec dzieła sztuki, które nie milczy, a mówi, gdzieś ta przyszłość się zaznacza. Ja chciałbym też zaznaczyć wagę miejsca, gdzie owe cmentarze są lokowane. Myślę o Beskidzie Niskim. Cmentarze Jurkowicza są wpisane w pejzaż Beskidu Niskiego. Ci, którzy znają tę krainę, wiedzą, że z jednej strony są to przepiękne miejsca. Mnóstwo przymiotników dzisiaj tutaj używam, ale nie sposób inaczej. Przepiękne miejsca, przepiękne pejzaże, Taka swoista dzikość tych miejsc, ale trzeba pamiętać, że za tą dzikością tych miejsc stoi dramat. Dramat początku tej Polski powojennej, Europy powojennej, kiedy z tych terenów wypędzono tysiące ludzi w ramach akcji Wisła. Ten piękny Beskid Niski jest goły, bo zniknęły wioski, wioski, które liczyły kilkaset, czasami nawet gospodarstw. Nie ma ich po prostu. Także jest to kraina dotknięta również w taki sposób, co też łączy Beskid z usteckim krajem, gdzie leży Siżem ten kiedysiejszy Zirau, bo tam z kolei po wojnie wypędzono Niemców, którzy tam od lat, od pokoleń żyli na tamtym terenie, więc to jest też to kolejne połączenie.
To jest też historia.
To jest też historia. A wracając do tego, o co pytasz, czy jest w tym jakiś taki kierunek ku przyszłości? Ja uważam, że to wszystko, co każe się zastanawiać również nad przeszłością, na tym budujemy przyszłość. Dla mnie bardzo ważne jest to, żeby ostrzegać, żeby zwracać uwagę na pewne rzeczy niebezpieczne. I też bardzo ważne jest to, żeby w związku z tym projektować świat, który będzie wolny od tego rodzaju obciążeń.
Takie rozważania o życiu i śmierci, jakie ty prowadzisz tutaj, na tej wystawie też. Oczywiście one są ponadczasowe. Ta refleksja o życiu, ta refleksja o przemijaniu, ta refleksja będąca też przestrogą. No to jest oczywiście ponadczasowe, więc w tym kontekście moje pytanie o przyszłość, no to też jest pytanie o ponadczasowość i uniwersalność sztuki.
Tak, no ja już wspomniałem o tej ponadczasowości dzieła Kafki. Mijają lata, dziesiątki lat, Kafka zmarł dokładnie 100 lat temu, a jego dzieło, to co w to dzieło jest wpisane, jest ciągle aktualne. Jest ciągle aktualne. Z jednej strony może to nie jest takie bardzo optymistyczne, bo Kafka nam się kojarzy z mrokiem i jeżeli ten mrok jest ciągle aktualny, to może nie jest to takie najbardziej optymistyczne, ale Kafka też ma w sobie i te aforyzmy o tym doskonale zaświadczają, też takie elementy, nie powiem, że radosne, ale jest tam też i jakaś rodzaj przewrotności, czasami nawet zabawy. Znamienne jest to, że przed Kafka, czytając swoim przyjaciołom fragmenty procesu, podobno się zaśmiewał, bo faktycznie jak się wczytamy w proces, to tam też jest, w tym absurdzie jest dużo takich historii, które mogą na swój sposób bawić. Niewątpliwie dzieło Kafki, te krótkie zdania, które Kafka zanotował ponad 100 lat temu, one nie tracą na aktualności i dobrze byłoby widzieć w tym nie tylko mrok, ale również tę jasną stronę. Być może stąd tyle tutaj mimo wszystko światła. Jeszcze o jednej rzeczy chciałbym powiedzieć w kontekście tej wystawy. Otóż poza lightboxami, poza tymi rekwizytami z haftem. Jest jeszcze projekcja, to ważna część tej wystawy. Projekcja składa się z kilku, to jest projekcja wideo, składa się z kilku warstw. Taką podstawową są teksty, a właściwie jest ten zbiór, o którym mówiliśmy, aforyzmów Kafki, kompletny od pierwszego do ostatniego. W nowym tłumaczeniu, zupełnie nowym tłumaczeniu Waldemara Wierzby. Zresztą Waldek też te aforyzmy czyta. Ci, którzy poświęcą chwilę czasu, żeby tego głosu posłuchać, no niewątpliwie docenią wagę tego i tego głosu, i tego, co za sprawą tego głosu dociera do nas. A więc nowe tłumaczenie aforyzmów Kafki w takim kompletnym wydaniu. Nadto jest rozbudowane o ścieżkę dźwiękową. Co szczególne, ta ścieżka dźwiękowa jest tak organicznie połączona z tekstem, z recytacją. Więc to też ma swój walor, pogłosy, odbicia, one też gdzieś z tym klimatem, jakiego możemy doświadczyć, będąc tam w Beskidzie, koresponduje. I jeszcze jest jedna ścieżka tej projekcji, to są dwa cykle prac. Jedną są lightboxy, o których mówiliśmy, a drugą jest cykl z Siżem, zresztą cała ta projekcja nazywa się Siżem i to są z kolei prace fotograficzne po takich delikatnych przeróbkach, które zrealizowałem właśnie tam na miejscu. Mówiłem o tym, że to jest kraina też dotknięta przez te opresyjne działania początku tego czasu powojennego i te dwa cykle, one są takie przeplecione. To nie jest tak, że najpierw jeden, potem drugi, tylko te dwa cykle wiążą się ze sobą. To jest to nawiązanie do tego, o czym mówiłem wcześniej, do tego też zestawienia dramatu tych dwóch krain. Okazuje się, że w wielu miejscach z różnych racji ludzie jednak zadają sobie ból.
Niestety nieustająco. Mówiłeś tutaj na koniec o Kafce, więc ja może też zakończę Kafką z cytatem właśnie z owych aforyzmów, ponieważ Kafka, jak powiedziałeś, jest oczywiście poważny, smutny, jest nostalgiczny, ale też jest filozoficzny, jest pełen sarkazmu i ironii. A ponieważ ty też w tej swojej wystawie i w tych swoich pracach, i w swojej twórczości, no starasz się dociec prawdy i starasz się też mówić o ludzkim istnieniu, nie tylko o cierpieniu, ale też o istnieniu, a ono jest bardzo różne i naznaczone cierpieniem i niekoniecznie, ale też i miłością. No to zakończę takim cytatem z Kafki o prawdzie. Nasza sztuka jest prawdą, która oślepia. Prawdą jest światło na gębie pozbywającej się swego durnowatego wyrazu i nic więcej. To Franz Kafka. Gorąco Państwu polecam tę wystawę, która prezentowana jest w piwnicach Międzynarodowego Centrum Kultury w Krakowie. Jurkovič, Kafka, Bajek, spotkanie na krawędzi. Wystawa czynna będzie do końca października. Warto przyjść, warto zanurzyć się w tym wyjątkowym świecie. Zbigniew Bajek był naszym gościem. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję pięknie za oprowadzenie po tej wystawie.
Kulturalny Widnokrąg, Jolanta Drużyńska. Do usłyszenia.